Witam. Z tego względu, że jak widzicie tutaj leci mi ten olej, jeszcze ten syfilis z tego silnika. Postanowiłem go tutaj przykręcić i zdejmę tutaj tą pokrywę. Teraz tutaj musimy odkręcić tą śrubę. Ona będzie dosyć mocno skręcona. Ona nam spaja, można powiedzieć, cały tył silnika. Wszystko razem. No i teraz tutaj mam nadzieję, że pójdzie i wyjmę śrubki. Tutaj są bez żadnych podkładek, bez żadnych. O! No i mamy, o, jeszcze sporo oleju. I mamy sprzęgło. Tutaj te spineczki, które będziemy rozpinać, z którymi niektórzy mają problem. Dekiel od środka. Tak wygląda. No i tutaj silikon biały, czy nie wiem co to było. Się kompletnie nie trzyma. No dobra, idę wylać teraz ten olej z silnika. Silnik już tutaj wylałem ten olej. I tu jeszcze wezmę, wymyję tą pokrywę.
I tak będę później to mył tak dokładniej. Ale na razie, żebym nie miał tłustego i olej, żeby się nie lał, to wezmę i to wymyję. Tutaj pewnie widzicie, wiele razy składane było na silikon najpierw, znaczy później hermetyk ten czerwony to jest, to jest taki gówniany wynalazek, nie wiem czemu niektórzy w to wierzą. Farba nawet, widzicie, o tutaj taka beżowa. No, co było, to się robiło. No i tak tutaj nam to wygląda po zdjęciu sprzęgła. Tu już mam wyczyszczoną pokrywę, wyskrobaną papierem ściernym. Już tutaj wszystko zrobione. Mamy łańcuszek sprzęgłowy, nawet w całkiem niezłym stanie. Nie wiem, czy on nie był czasami wymieniany, ale to nieważne. Łańcuszek sprzęgłowy jest. Musi mieć troszkę luzu. No może mógłby mieć mniej. No tak tutaj tu łapie. Czyli mógłby troszkę mieć mniej, ale to może być efekt poddartych tarcz lub zębatki. Chociaż zębatka, powiem wam szczerze, że tu jest w tak, że tak powiem, ona jest taka toporna, że rzadko to się wyciera. Sprzedają to niby w kompletach, ale szczerze wam powiem, że wymiana zębatki jest z reguły bez sensu.
Przystępujemy do demontażu sprzęgła. Tutaj yy, najpierw odkręcę tą nakrętkę. O, żeby sobie zablokować, włożę śrubokręt i tutaj klucz dziewiętnaście i odkręcamy.
Poszło.
Tutaj do zdjęcia tego będzie potrzebny nam ściągacz. To jest podkładka sprężysta. I tutaj to już zdejmiemy ściągaczem. Teraz rozepnę tutaj te sprzęgło. Kosz.
No i mam rozpięty tutaj koszyk sprzęgłowy. Zaraz zdejmę tutaj te tarcze. Widzimy tutaj tarcze. Całkiem w niezłym stanie są jeszcze. Co dziwne, tylko chyba sklejone są. Tuż dlaczego nie mogłem odpalić silnika kopniakiem. No, no nie, tutaj już nie wiem, czy widać, ale już praktycznie nic nie ma. Przekładka. Tutaj tarcza też praktycznie zerowa już. Tak, już praktycznie. I tutaj łańcuszek mamy czeski. Tu widać na tym ogniwku. Dobrze. No i mamy koszyk sprzęgłowy. Koszyk sprzęgłowy jest ogólnie ok. Tylko tak tu się zastanawiam nad tą przekładką, bo jest tutaj troszeczkę już sklepana. I kurczę, nie zamówiłem nowej, ale chyba będę musiał. Dobrze, to się tym później będę martwił. No i tutaj mamy. O, tutaj jest popychacz. Zaraz właśnie wyjmę krótki popychacz i tą kulkę. Najlepiej o czymś długim. Nawet to użyję do tego, tego popychacza. No i mamy. Widzimy kuleczkę i krótki popychacz. Wszystko brudne. Popychacz ten krótki tutaj w to miejsce trafia i nam odpycha sprzęgło.
Budowa prosta. Do odkręcenia tutaj tego sprzęgła potrzebujemy klucz czternaście. Dobrze. I najzwyklejszy w świecie klucz do rur. No i odkręcamy. A jeszcze nie powiedziałem, że akurat tutaj nie trzymało to zabezpieczenie, ale tutaj jest taka blaszka, którą po prostu y, trzeba rozgiąć na boki. To było u mnie urwane i dlatego to się nie, y, nie trzymało. No i odkręcamy. No i zdejmujemy. Teraz Wam pokażę o nakrętka. I tu w środku jest zabezpieczenie takie z blachy. O, widzicie, u mnie tu popsute było, dlatego nie trzymało tej nakrętki. A kosz, o, tutaj siedzi na wałku na wieloklinie. Luzów praktycznie nie ma. No i tutaj parę śrub zostało i odkręcamy, rozpołowimy silnik. Teraz tutaj jeszcze zdejmę to, to kółko, ale to już ściągacz do tego jest potrzebny. Tak wygląda tryb. On siedzi tutaj na stożku, nie ma żadnego klina, nic. Po prostu tak o. Tak jak mówiłem, jego zużycie jest praktycznie, jak widzimy, żadne. No tego no przy wymianie sprzęgła, jeżeli ktoś tam sobie chce go wymienić, to ok. <clears throat> Jeżeli nie wymieni, to też ok. No i do ściągnięcia tego trybu, tej zębatki, używamy ściągacza. Nie śrubokrętów, nie żadnych tam, tylko ściągacza. Bo niektórzy robią jedną rzecz. Jak to jest założone, biorą śrubokręty i przez to tak. No i tutaj są pokancerowane później, pouszkadzane kartery. I jest to nagminne. Zresztą w sumie śmieją się niektórzy, że do rozpoławiania silnika w jawce to jest o młotek, Śrubokręt i napierdzielamy. No i w sumie jest w tym trochę racji, bo, bo tak ludzie robią. No dobra, ale nie będę tutaj, że tak powiem, wnikał w metody rozbiórkowe innych. Ja tak nie robię. Chociaż kiedyś się robiło, nie powiem, że nie. No ale kiedyś nic nie było i dlatego, dlatego no, te techniki były takie, jakie były. Dobra, czyli sprzęgło mamy zdjęte. Łożyska tu są w miarę, bo nie czuję żadnych luzów. No ale okej, no są to wymienimy, prawda? Dobra. W tej części to tyle. Dzięki Wam za obejrzenie filmu i pozdrawiam. Cichy pięć dwa pięć. Cześć!